Substancji chemicznych, zgromadzonych próbek substancji chemicznych dostępnych. Prawie 2 miliony struktur chemicznych i 108 tysięcy reagentów RNA. To są takie krótkie fragmenty RNA, które można komplementarnie próbować dopasować do rzeczywistych układów kwasów nukleinowych, tak żeby pasowały. Na przykład one wyciszają, jeżeli my dopasujemy taki fragment do układu biologicznego w odpowiedni sposób, to one wyciszają nam pewien fragment. Czyli na przykład to jest związane z takimi nowymi technologiami, na przykład knockout, czyli u myszy wyciszymy pewien fragment na przykład kwasów nukleinowych, materiału genetycznego, który na przykład odpowiada za wzrost ogona. Otrzymamy takie myszy, które nie będą miały ogona, prawda? O tego typu mniej więcej w dużym uproszczeniu i zwulgaryzowaniu być może otrzymamy, możemy scharakteryzować te metody RNA. Czyli widać, że to są duże dane i tutaj powiedzmy sobie, jaki jest wzrost w ostatnich latach. Widać, że no w ostatnich latach, prawda, bardzo duży wzrost, ten wzrost w bazach danych, on jest taki skokowy. Z czym to się łączy? No, że albo powstała nowa technologia, albo po prostu wprowadzono do bazy danych nowe rekordy i stąd wzrost. To co roku jest publikowane i można co roku sobie sprawdzić, jak bardzo rośnie ta liczba danych, jak wzrasta populacja danych w chemii leków. Proszę Państwa, tutaj jest może jeszcze ciekawsze dane dotyczące populacji, mianowicie liczba zatwierdzonych leków, czyli to jest liczba zatwierdzonych leków, to jest niecałe 2000 leków. Approved drug 1564, czyli niecałe 2000 leków, czyli co to jest? Bardzo mała liczba cząsteczek, czyli te leki dostępne w aptece, ich wcale nie ma tak dużo. Substancje czynne, czyli te substancje chemiczne. Lek ma określoną nazwę, natomiast chemik nazwie lek tak jak związek chemiczny tam jest. Możemy mieć cały szereg preparatów, na przykład aspiryna, tak? Kwas acetylosalicylowy. On jest dostępny jako aspiryna, espolopiryna i tak dalej, i tak dalej, ale zawsze to będzie jedna substancja, prawda? Zawsze to jest jedna substancja. Targetów 1836, czyli one są związane, czyli to jest drug bank, to są takie leki, to jest taka baza danych, która rejestruje leki, targety i drug target interactions, oddziaływania pomiędzy lekami a targetami 11 tysięcy. ChEMBL 22, inna baza danych, rejestruje 1,5 miliona koło związków, takich powiedzmy sobie pierwszej klasy, jak gdyby najwyższej klasy jakości danych. Targetów 11 tysięcy koło, No i Compounds Target Interaction 14 milionów, prawda? Przecinki po angielsku, czyli rozdzielają jak gdyby klasy tych tutaj liczb, czyli 14 milionów. Co to znaczy oddziaływania? No na przykład aktywności, prawda? Compound Target Interactions. Jeszcze high confidence, wyższej jakości te dane w ChEMBL-u, czyli związków, tam gdzie mamy podane KI, czyli stałe K, czy PKA, prawda, potem przekształcone do PKA 67 tysięcy, IC50 stałe 168 tysięcy, KI plus IC50 222 tysiące tego typu danych liczbowych. Czyli możemy powiedzieć, że coś jest aktywne dla jakiegoś receptora, nie podając liczby, ale jeżeli chcemy, żeby to było liczbowo scharakteryzowane, no to musimy podać albo współczynniki K, czyli termodynamiczne wiązania, albo IC50, dane związane ze stężeniami targetów 860, takie dla których mamy IC50 około 1600 i KI plus IC50 to jest około niecałe 1700 związków. Compound Target Interaction, czyli znowu jeżeli charakteryzujemy oddziaływania leku z danymi jakimiś receptorami, to jest razem około 300 tysięcy. PubChem to jest nieco szersza dana niż, czyli PubChem Bioassay, czyli znowu PubChem takie, które charakteryzuje nam oddziaływania, czyli testy biologiczne i znowu związków około pół miliona, aktywnych związków około 250 tysięcy, targetów niecałe około 500, prawda, 500, 600 i około miliona danych charakteryzujących oddziaływania leków i receptora. Czyli to jest rzeczywistość tego projektowania, czyli chciałem, żebyśmy zauważyli, że my przechodzimy z takich czysto, to o czym mówiliśmy w zeszłym tygodniu, czystych metod takich, które stosujemy w laboratorium, które stosujemy in silico, prawda, do takich, które rzeczywiście obserwujemy i które są w zainteresowaniu metod badawczych bardziej. I jedna z takich metod, czyli Big Data, to jest największy projekt screeningu, wirtualnego screeningu mówimy. 3,5 miliarda związków chemicznych poddano screeningowi w poszukiwaniu potencjalnych związków interesujących, jakichś związków przeciwnowotworowych. 3,5 biliona po angielsku, po polsku miliarda. Graham Richards, profesor Oxfordu, który to przeprowadził. To był słynny projekt, może ktoś słyszał, taki, który można było sobie ściągnąć i on działał jako screen saver, czyli Jak wyłączaliśmy komputer, to włączał się ten program i sobie liczył na naszym komputerze. Czyli to się takie podejście się nazywa grid computing, czyli obliczenia w sieci, obliczenia sieciowe. Proszę Państwa, jakie wyniki? No wyniki można powiedzieć, że dosyć rozczarowujące tego były. Tu one są opisane po angielsku, ja nie będę ich tutaj dokładnie tutaj opowiadał o tym, dlatego powiem tylko, że no z tego żaden lek nie powstał, prawda? Czyli przeglądaliśmy olbrzymie liczby struktur, ale żaden lek z tego nie powstał. I inne podejście to jest znowu big data, gdzie charakteryzujemy te big data. To są big data. 150 terabajtów danych przeanalizowano, 25 różnych typów nowotworów, 7000 pacjentów, pobrano 7000 prawie prób nowotworów i badano, jak to wygląda. Stworzono taki atlas nowotworów. Formalnie to wygląda tak, jakby liczba tych danych była mniejsza. Tam, przypominam, miliardy związków poddano, 3,5 miliarda związków. Tutaj na tysiące liczymy te zmienne, czyli już nie na miliardy, tylko na tysiące. Koszt tutaj jest rzędu 500 milionów i plus, bo to cały czas koszty rosną. Natomiast tam koszt był minimalny. Skąd się biorą te różnice? Proszę Państwa, różnica jest prosta. To widać, że ten cały atlas genomu ma taką formę, można znaleźć w tej chwili nawet w sieci. I tam wiele informacji dotyczących biologii nowotworów jest dostępnych. Różnica jest taka, że Graham Richards, co on robił? On badał deskryptory molekularne, tanie, czyli on brał cząsteczkę, liczył deskryptory, wrzucał gdzieś tam, dokował i tak dalej. Natomiast przy badaniu tej biologii nowotworowych badaliśmy właściwości związane z określonymi nowotworami, jakieś markery molekularne i tak dalej. Jakkolwiek powiedzieć, to one mierzone były. Widać to też w różnicy ceny, czyli tutaj znowu cenę mierzyliśmy w miliardach dolarów. Czyli to był drogi projekt, tani projekt, ale za to tutaj bardziej efektywny. I proszę Państwa, w tym miejscu skończymy sobie na dzisiaj, czyli wychodzę tutaj i chcę w tej chwili zobaczyć, gdzie ja jestem.
Tak, próbuję się to znaleźć. A tutaj jestem, tak? Tak, słyszycie mnie cały czas? Halo?
Słyszymy.
No to super, fantastycznie. Proszę Państwa, może ktoś chciał o coś zapytać, coś powiedzieć i tak dalej. Zapraszam w przyszłym tygodniu, bo przedstawię taką króciutką rezumę tego, co mówimy, plus pokażę w zasadzie takie metody, bo przeszliśmy od bardzo teoretycznych, takich, które powiedziałbym są naiwne, ale pozwoliły nam zrozumieć, w jaki sposób te są podstawy teoretyczne tego projektowania, do takich bardziej, czyli technik, które dzisiaj są bardziej złożone, a w przyszłym tygodniu powiemy coś o realiach. No, to będzie związane z takimi wykładami, które też prowadzę na drugim stopniu tych studiów, czyli szczególnie na przykład przemysłem farmaceutycznym, jak tam się to robi realnie. Tam jeszcze nowe całkowicie metody są takie, które można powiedzieć lek bez projektowania. Niekoniecznie musimy projektować. To projektowanie może mieć dużo mniejsze znaczenie albo inaczej rozumiane niż to, co w tej chwili robimy. Słucham, czy są jeszcze jakieś pytania? Jak wam się uczy? Są jakieś kłopoty? Czy wszystko gra? No, nikt się tu nie odzywa, nikt mi nic nie powie. Proszę Państwa, jak co tygodnia, ja za chwileczkę wrzucę ten wykład też w takiej postaci nakręconej na smartfonie, gdzie on będzie no, wyższej jakości, w sensie takiej, że niekoniecznie związanej tylko z przezroczami. I wobec tego, jeżeli nie ma żadnych pytań, dziękuję Państwu bardzo i zapraszam za tydzień. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.